Jesteśmy dzisiaj w Piasecznie, a dokładnie póki co w Nowej Iwicznej. Sprawdzamy dzisiaj nietypowy temat, ponieważ znaleźliśmy kebaba, który ma ogromny budżet, wykorzystuje influencerki, kurcze reprezentantów Polski kulinarnych, wykorzystuje własnych Włochów, stary, mają własnego Włocha do pieczenia, do pieczenia lawasza.
Skąd mają tego Włocha?
Nie mam pojęcia, skąd się wzięła ta ekipa, kto jest właścicielem tego całego przedsięwzięcia, ale ma ogromny budżet. Pojawia się tutaj na Piaseczyńskim, Nowoiwicznym, okolicach tego rejonu, nowy kebab, który się określa od razu mianem najlepszego. Ale powoduje to niemałe konflikty z pozostałymi kebabami. Na przykład tutaj, jak widzicie za naszymi plecami, znajduje się Grand Bazar Kebab, który jest aktualnie chyba najbardziej popularnym kebabem ze względu na opinię w Nowej Iwicznej. No i ewidentnie znaleźliśmy dramę, można powiedzieć, że dramę, w, na Facebooku, w komentarzach, kiedy Boho Kebab się ogłosił, że jest najlepszym kebabem, no to Grand Bazar troszeczkę się oburzył, bo nie powinni używać takiego określenia, mimo że może takimi nie są. A Grand Bazar, no sami zobaczcie sobie, jak to wygląda, nie? Gra- Boho wjeżdża z tematem jestem najlepszym kebabem, a odpowiada im Grand Bazar, a że w czym najlepszy? <laughs> To jest mocna drama, dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj. Grand Bazar Kebab ma ponad tysiąc opinii, to nawet wypada dużo lepiej niż w Boho, bo tam znajdziemy ich zaledwie czterysta. Trzy miesiące temu trafiła się opinia z dwiema gwiazdkami i zachęcony opiniami w internecie zamówiłem na wynos. Mięso suche, zlepione, zleżałe, ścięte na wiór. Nie wygląda to fajnie. Są negatywne, jak i pozytywne opinie, więc tak jak zawsze. Lokal godny polecenia. Wziąłem opcję na talerzu, zaskoczeniem był tylko jeden rozmiar dania, standard, ale można się nim najeść. Może nie są jakieś ogromne porcje, ale myślę, że cenowo będzie ok. No chyba to jest cztery i pół, tysiąc czterysta opinii. Wydaje mi się, że w tej okolicy trudno znaleźć bardziej popularny lokal. No ja najbardziej jestem ciekaw jednak tego Boho dzisiaj. Sprawdzimy też tego kebaba, porównamy go z, nie tylko z Boho, ale też z innymi lokalnymi kebabami, żebyśmy dali im też szansę, bo może tamci dwójka, ta dwójka się bije, a trzeci korzysta, a może czwarty korzysta.
Może.
No i właśnie dlatego my tutaj jesteśmy, zbadamy dla was ten temat i powiemy, który według nas jest najlepszym kebabem, a wy wpadajcie na <laughs> kanał YouTube. A wy wpadajcie w sekcję komentarzy, wpisujcie, co tam dobrego macie do polecenia, lajkujcie nasze filmy i zapraszamy dla was do oglądania następnych odcinków, bo będzie ich masa, masa na tym kanale. Zapraszam was.
Co, co tutaj mamy?
Tu jest wołobaranina płaty, czyli
Okej.
Okej.
samo mięsko bez, bez, bez niczego.
A tam jest mielona, tak? Czy... czy...
Tak. Jest dwa takie same identyczne. Różnią się tylko tą, że to jest płaty, czyli e, warstwy takie przekładane z samym mięskiem, a to jest to samo, tylko mielone.
Okej. No tak. Okej.
Trochę twardsze, no bo mięso jest mięso, czy, czy, czy kawał mięsa.
Już po naszym zamówieniu dostaliśmy, zamówiliśmy dzisiaj małego kebaba z mięsem wołowo-baranim i z kurczakiem w sumie, bo to jest miks. dwadzieścia dwa złote taka najmniejsza porcja. Teraz na talerzu przed sobą mam mięso w płatach, to jest różnica, bo w takim zwykłym kebabie w mięsie mieszanym dostajecie mięso mielone, a tutaj mamy mięso w płatach. Jest to pewna różnica. Zaraz sobie zobaczymy, dostaliśmy próbkę, no czy to jest naprawdę warte tego grzechu. Kurde, jak ciężko nabić.
To, co pani mówiła, trochę się żuje, ale w smaku dobre, naprawdę spoko. No nie jest to Coulson, dobre w smaku, tylko minus, że się żuje. To może w tym mielonym nie będzie takiego problemu.
Jak coś, to dwie połówki.
Dobra, mały kebab, czterysta dwa gramy, sto gramów mięsa. Myślę, że to spoko wynik. Nie jest, nie jest źle, jeden z mniejszych raczej.
A no.
Myślę, że tutaj będzie szła z tym wszystkim i jakość. Powiem ci, że ładnie to wygląda. Widzę, widzę ostry sos, nie widzę tego łagodnego póki co. No i widzę czerwoną kapustę. Nie jestem fan czerwonej kapusty, wolę świeże warzywka. Nie wiem jak ty, ale ja wolę świeże warzywka. Kwestia preferencji, wydaje mi się. Są też świeże warzywka. Rzadko kiedy się miksują świeże warzywa z kapuchą, co? Tutaj, w momencie, kiedy gryziesz tego kebaba, zupełnie inaczej smakuje niż to mięso w płatach, zupełnie inaczej. Tutaj jest tak mokro, mega mokro. Ten lawasz jest dosyć cienki. Tro, po dłuższym czasie on przesiąka trochę tym sosem. Dużo tej kapuchy masz wrażenie, że wgryzie, ale tak to jest mega, mega mokro i soczysto. Na stoliku też mamy sosy, jakiś łagodny i ostry, ale jest ich naprawdę tutaj dużo, że szczerze mówiąc wylewa mi się to bokiem i ja już nawet nie wiem, gdzie miałbym je upchnąć dodatkowo. Jeżeli chodzi o smak, jest on dobry. Jakbym mieszkał w Piasecznie, to myślę, że może być tutaj naprawdę faworytem.
Ale wiksa wjechała.
Dzięki, że jesteś tu. Nie no, ogólnie nazwałbym go dobrym kebabem. Mają dużo atrakcyjnych ofert, ale czy jest to moja topka? No, powiedziałbym, że tak jak masz Zagłębie, to jego bym dał tak troszeczkę niżej, nie? Że troszeczkę nie dorównuję temu Zagłębiu, ale jest naprawdę dobry poziom.
Fajnie, że dostajemy czasami taką porcję testową i możemy sobie sprawdzić samo mięso, bo to zupełnie czasami jest inna bajka. Jak w kebabie masz właśnie dużo dodatków, a co innego jak masz samo mięso. Dam sobie sosiki w ogóle, bo mamy na stole dwa, które możecie sobie użyć. Obstawiam, że ten jest jakiś pewnie czosnkowy, ten jest pomidorowy pewnie, nie? <laughs> Sherlock Holmes.
No i mamy to dwadzieścia dwa złote, widzowie.
<laughs> Dobra, najpierw ten sosik. Mmm, fajny, ostry lekko, słodki, pomidorowy, fajny, ale faktycznie mięso, ojej, ostry, fajnie, fajnie, fajnie. Taki poziom ostrego keczupu, takiego nie najgorszej, najgorszego sortu, taki, że jest pseudo-pikantny, tylko już taki pikantny, fajny. Mięso, faktycznie to co mówisz, trochę się żuje. Mm, a to jest taki śmietanowo-jogurtowy, lekko czosnkowy może, dobre.
Dobra klasyka, nie?
Natomiast mięso bym porównał do takiej karkóweczki znowu z grilla. Fajne, ale wolę jak się rozpada. Bardzo mały jest ten kebab, co? Zapłaciliśmy w sumie tyle, co na Woli nam się zdarzało, albo w centrum, za małego, czyli dwadzieścia dwa złote. Tam pamiętam, że były dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, wagowo cztery stówki. No jeden z mniejszych, to czuć w rękach nawet, nie? Że to jest nieduża porcja. Ba, ja lubię takie lawasze. Czujesz go? On jest taki lekko mączny. Fajne. Mega soczysty kurczak. Nie wiem, czy się dokopałeś do kurczaka, ale fajny jest, soczysty, mokry, rozpływa się. Faktycznie w gryzie dużo się dzieje. Trochę jakbym właśnie był na grillu, żebym sobie zrobił, wiesz, jakąś surówkę, trochę mięsa z grilla i, i zagryzł to jakimś, jakimś pieczywem. Jest tutaj vibe grilla. Fajne, fajne. Ale jeszcze spróbuję, bo nie czuję tej woło-baraniny na razie. To jest niesamowite, że jemy kolejnego kebaba i po raz kolejny jest to coś innego, nie? Jakby ja myślałem, że jeszcze to się będę powtarzać, ale to jest zupełnie co innego. Tutaj przez to, że te kapusty są pomieszane z, ze świeżymi warzywami i te mięsa są takie fajnie ugrillowane, to czujesz się, jakbyś jadł znowu jakieś nowe danie. Bardzo fajnie. Ja bym sobie nawet trochę ostrości tutaj dodał. Mam wrażenie, że faktycznie jest mokro od, tych kapu- od tej kapusty chyba trochę, nie? Że ona chyba wodę wypuściła.
No tych sosów też jest sporo. Tej kapusty, pozbyłbym się tej kapusty, szczerze mówiąc chyba.
Szczerze mówiąc, jak jechaliśmy do Piaseczna, w zasadzie Nowej Iwicznej, nie spodziewałem się jakiegoś dobrego dnia, a na razie to jest dobry początek, to jest naprawdę dobry kebab. Możecie sobie dolać swoich sosików wedle uznania, ostry i łagodny. Ich jest też dużo już w środku. Możecie poprosić też, że chcecie bez sosów i sobie tylko dolewać, więc fajna opcja. No moim zdaniem spoko. A w ogóle, jak przyjdziecie w poniedziałek, to wszystkie kebaby z kurczakiem macie dwadzieścia procent taniej. Więc to też warto zauważyć. A we wtorki w ogóle mają gemuzę kebab i on jest tylko we wtorki. Mają wtedy kurczaka przekładanego warzywami i on jest zawsze we wtorki robiony i możecie sobie zjeść gemuzę. Więc warto wpaść, sprawdzić. No nas akurat nie ma, jesteśmy w niedzielę i sprawdzamy klasyczki, ale dajcie znać, jeśli jedliście gemuzę.
Jesteśmy już po wizycie w Grand Bazar Kebab. Wypadł w sumie nieźle. Jakbym mieszkał tutaj w okolicy, myślę, że byłbym regularnie bym bywał. Jakbym miał ochotę na kebaba, to bym tutaj wpadał. Teraz kierujemy się do następnej miejscówki, czyli kebab i nie tylko.
Jesteśmy już w nowej lokalizacji kebab i nie tylko, istniejący od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. <laughs> Tak, jak się domyślacie, można zjeść tutaj kebaba i nie tylko kebaba. Mają też burgery, frytki, takie drobne dodatki. Nie ma tam jakiegoś wielkiego, skomplikowanego menu, co możecie właśnie zobaczyć teraz. Jest lawasz, jest pita, więc to spróbujemy. Ale zobaczmy, jak to się plasuje w opiniach, bo cztery osiem, czterysta dwadzieścia dwie opinie. No to stary, to jest bardzo dobry wynik. Jeszcze jak jesteśmy poza Warszawą, jesteśmy, w sobie to jest Piaseczno? Tak, Piaseczno. Tadeusza Kościuszki czterdzieści siedem A. Moim zdaniem bardzo duża liczba opinii, jeszcze tym bardziej tak na takim poziomie, no to zwiastuje coś dobrego. Ale nieraz się już przejechaliśmy nad czymś takim i nie wiem, czy w ogóle to może być nawet lepsze od tego Grand Bazara, który zjedliśmy przed chwilą. Zaraz to sprawdzimy. Nawet czytając opinię, ciężko dopchać się do jakichś jednogwiazdkowych. Wszystko ma po pięć, że najlepszy kebab w mieście, ulubione miejsce w Piasecznie, bardzo dobry kebab, smacznie, spory lokal, obsługa miła. No słuchaj, ja tu scrolluję i są same piątki. Dziwne, co? Gdzie są jedynki? <laughs> Zawsze były jedynki. No nie ma, stary, są same dobre opinie. Nie mam ci nawet co tak, wiesz, podburzyć tutaj.
<laughs> Ma lepsze opinie niż ten boho, co mamy sprawdzać. Jest gwiazdą wieczoru.
O! To prawda, ale boho na koniec. Jestem ciekaw, czy te panie, które reklamują, ty, ty je znasz, te dziewczyny. Stary, fajne.
Nie mam pojęcia skąd ten są. Widziałem, że jakaś influencerka reklamuje kebaba i mówię, o co tu chodzi?
A. Okej, dobra, bo ja to nie znam, nie, nie kojarzę. Ty, śnieg pada? Jest, znalazłem dwie gwiazdki, stary. Miejsce znaleźliśmy z kolegą przy trasie. Kebab zamówiłem na wynos, wołowy, mieszany. Kupiłem go wraz z kolegą, którego opinia jest powyżej. <laughs> We dwójkę sobie wypisali jeden pod drugim. No, no hejtują, że to nie ma z craftem nic wspólnego, czyli widać, że przyjechał jakiś koneser. Byłem w wielu miejscach w Polsce. Mówiłem, mówiłem, że <laughs> doświadczony zawodnik i że to nic nie ma wspólnego z craftem. Nie poleca tego kebaba. Zobaczymy, czy my go polecimy. Myślę, że może zaskoczyć, ale nie, nie spodziewam się fajerwerków. To co? Chodźcie razem sprawdzimy. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Mateusz z Ecie Pecie. Mateusz. Mati z Ecie Pecie. Ogromne bydle. Dawaj, ważymy go. Myślę, że to może być pięćset.
Może być pięćset. Ło, to już ma trzysta osiemnaście, stary. Już sześćset dwanaście.
sześćset dwadzieścia. Tutaj było podstawowo sto osiemdziesiąt gramów mięsa samego.
What? Kurde, no to jest prawie dwa razy tyle, co zjedliśmy przed chwilą w wersji podstawowej w bazarze. Słuchaj, no to sześćset dwadzieścia gramów, to nie wiem, czy to nie jest jakiś rekord, jeśli chodzi o małego kebaba. To był najmniejszy, prawda?
Tak, to był mały.
Ile zapłaciłeś?
dwadzieścia pięć złotych, bo to jest lawasz, a nie pita.
dwadzieścia pięć złotych za ten lawasz. Słuchajcie, to jest połówka, czyli połówka waży trzysta z hakiem. No to całe sześćset dwadzieścia to, to jest jakiś kosmos. W sensie nie jedliśmy za te pieniądze chyba małego kebaba w takim rozmiarze. No ale można by go w sumie już podciągnąć chyba pod średni, nie? Tak jakby tu się chyba po prostu skala zaczyna od średniego, no bo cena też nie jest to szesnaście złotych. Natomiast co tu mamy? Lawasz bielutki, lekko przypieczony. Pastę chyba czosnkową mamy dodaną na górę. Polaliśmy sobie sosikiem w ogóle, bo w środku mogliście nalać sobie też sos, podejrzewam, ostry i łagodny. Były na stole, pani nam przyniosła. Natomiast chcieliśmy wam pokazać to w lepszym świetle, więc jesteśmy na zewnątrz i spróbujemy sobie go tutaj. Mięso to mamy wołowinę, nie mieliśmy opcji baraniny, czyli sam wół albo kura. A my wzięliśmy mieszane, mieszane, więc mamy to i to. Próbuję tego potwora. Chyba najpierw z tym pastą. Dziwnie. Słodko, stary. Co to jest cynamon? Jezu, jaka dziwna przyprawa na dzień dobry. Bardzo dużo chrupałem, bardzo dużo sałaty lodowej. Ej, stary, co to jest? Curry może. Curry z cynamonem? What the fuck? Dziwne, ale ciekawe, ciekawe. Yy, bardzo lekko czosnkowa. Natomiast wziąłem trochę tego sosu ostrego. Jest ostry. Bardzo dużo chrupania od sałaty. Mięsa? Nic wyraźnego na razie nie poczułem. <laughs> Nie wiem, co to jest. No, curry chyba z cynamonem. <laughs> Dziwnie, stary, nie jedliśmy czegoś takiego. Jest to ogólnie spoko. Trochę mało sosu, więc nie dziwię się, że dają na stół. I na pewno jest lepiej, jak sobie lejecie. Ten ostry jest ostry, mało pomidorowy, ale jest ostry. Natomiast jest bardzo dużo tej sałaty lodowej głównie. Mięsa nie jest dużo, pomimo tego, że jest sto osiemdziesiąt gramów, ale wiecie, to się rozkłada na wielką dzidę, więc może dlatego. Lawasza jest całkiem sporo i on jest taki, no taki, no nie jest to najlepszy lawasz, jakiego jadłem. On się nie rozpływa. On się nie rozpływa, natomiast jako całość mega ciekawe. Jestem, jestem w ogóle ciekaw, co ty powiesz na tę przyprawę, co to jest. <laughs> Jakbym miał wybierać między tym bazarem a tym, co jemy teraz, to chyba jednak bazar. Bazar na razie prowadzi. Powiedziałbym, że tak średnio. Tam bym wrócił, nie? Tam bym wrócił, a tu? Tu chyba nie. No to nie będzie ten zawodnik, gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta. To raczej kebab i nie tylko, to nie skorzysta z tego. Pod koniec było lepiej. Trochę sosiku tam spłynęło. No tak jak mówiłem, nie naliliśmy sobie za dużo w lokalu, tylko tak trochę na górę. Nadal no, było średnio, ale było smacznie. W sensie nie powiedziałbym, że to było jakoś niedobre. Było okej, no spróbuj sobie. Teraz podwajam i podaję dalej.
Lubię takiego już lekko zziębniętego <laughs> kebaba. Ej, no powiem ci, że tak, na pierwszy rzut oka mięsa jest tak e, delikatnie, więcej na pewno jest tej sałat, sałaty, surówki, kapusty, świeżych warzyw. Jak patrzę, no to widzę bardziej świeże warzywa niż jakąś kapuchę. To dobre, jest pasta czosnkowa na górze. Nie wszyscy to dają, ale mam wrażenie, że niektórzy są tego zwolennikami. Lawasza taka bez wyrazu. Ona jest, e, nie jest niedobra, ale jest zwykła. Nic tu się wielkiego nie dzieje, ale jednak jakby ich podstawową pozycją jest chyba ta pita bardziej, bo no wiecie, zaczyna się menu od pity, więc nie przyczepiam się do tego, rozumiem, że mają taką opcję, wydaje się on całkiem w miarę. Ale ty, ugryzłem to mięso, to dosyć miękko mi wjechało. Nie czułem, żeby się mi gryzło, mieliło jakoś coś, go w miarę się rozpłynęło, to było całkiem fajne w tym.
Nigdy chyba nie widziałem tak wielkiego kebaba, najmniejszego, nie? On jest ogromny, ogromny po prostu. Jak na połówkę, to się czuję, jakbym miał całą porcję, całego kebaba. Jak to jem, to tro- daje mi taki troszeczkę vibe takiego domowego kebsa, nie? Że miałbyś sobie możliwość zrobienia go w domu, bo ten sos czosnkowy wydaje się taki przyziemny, że byłbyś w stanie go otworzyć dosyć takich podstawowych składników, co jest w sumie dobrą sprawą, bo wiesz, im mniej jest coś przetworzone, no to teoretycznie lepiej dla naszego żołądka, dla naszego ciałka, lepiej się potem czujemy. Mógłbym takiego kebaba zrobić sobie w domu, ale to jest, to jest dobre. Ogólnie mi to mięso smakuje, bo jest miękkie, nie jest jakoś mo- mega mocno przyprawione, ale jest naprawdę spoko, rozpływa się dosyć. Powiedziałbym, że dobry jest ten kebab. Nie jest może on taką ligą, że zapamiętujesz go jakimś mega wyraźnym smakiem, ale jest naprawdę dobrym, poprawnym kebabem. Myślę, że jakbym był tutaj w okolicy, nie wiem, gdzieś pracuję obok, to bym wpadał na niego.
Gdzie ty byś tu pracował?
A może się, może mi się coś zmieni i nagle zacznę pracować tu w Piaseczusetts.
Może tak.
Nie no, myślę, że to jest spoko. Kolejny ukryty gracz dzisiejszego odcinka, Gomez Kebab. Tak jak kebab i nie tylko, jest to taka opcja, która może nam się spodoba, może będzie wyjątkowa. cztery i pół dwieście opinii. Jesteśmy w Piasecznie. A jaka to jest ulica?
<laughs> Nie no, przecież jesteśmy cały czas.
Nie, bo tam było wcześniej Nowa Iwiczna, wiesz, to są, to są, nie, nie obrażaj tutaj, wiesz, tutaj niektórzy mogą się poczuć urażeni.
A. Przepraszam, przepraszam.
Puławska dwadzieścia siedem, dosyć nowa miejscówka, jak każdy teraz zabiega, wiesz, mięso krawcina, ale myślę, że tutaj spotkamy się z Kulsonem, może kurak będzie kraftowy, to tak bym powiedział, że nie są jakieś ten, naprawdę polecam z całego brzuszka. Ha, kebab porównywalny do Sapko warszawskiego, nawet nie wiem, czy nie lepszy.
O, mocne słowa. Mocne.
Mocny, mocny statement. Zamówiłem talerz kebab mięso sztos, wysokiej jakości, dużo świeżych warzyw, dla mnie idealne. Ale dał cztery gwiazdki. Sosy ok, ale bez szału. Sos ostry, dla mnie za mało ostry. Niestety ku memu zdziwieniu mięso było za mało, dostałem bardzo dużo frytek i od góry trochę mięsa. Pierwszy raz byłam rozczarowana ilością mięsa w kebabie. Ogólnie na pewno wrócę, bo było pyszne. Nie ma w Piasecznie drugiego takiego miejsca.
Tutaj w ogóle z tym Sapko to też mocne porównanie. Idziemy to sprawdzić? Dawaj go, dawaj mu, daj mu.
Patrz, i jedzie i połóweczka, cyk, dwie stówki.
Miałem mówić, że cztery stówki obstawiam.
I druga połóweczka.
czterysta dwadzieścia. Moim zdaniem wygląda najlepiej z tych trzech, które dzisiaj zjedliśmy. Tak wizualnie. Nie masz wrażenia?
Aż tak?
No, a to by się nie podoba?
Kurde, jakoś nie mam ochoty już na kebaba.
Powiedziałbym, że jest najładniejszy. Nawet trochę lepszy niż bazar. Tak na pierwszy rzut oka. Co tu się znowu stało z tymi przyprawami? Albo to ta kapusta. Ej, mięso jest fajne. Takie mielone trochę. Kotlety mielone.
No ewidentnie było widać, że to jest mielona wołowina z baraniną. Z tego co pan mówił, to proporcja siedemdziesiąt trzydzieści wołowo-baranie.
Mięsko jest ciekawe, ale wiesz co? Niezłe jest. Powiedziałbym, że przyprawione w stylu, no może nie sapko, ale w takim kierunku bym powiedział, że to idzie. Sporo sosu, a macie jeszcze w lokalu sosy, więc no możecie sobie jeszcze tam dolać więcej. Chociaż wydaje mi się, że przy tej ilości, którą macie już w środku, bez sensu ładować więcej sosu. Kurde, ja nie wiem, czy ta czerwona kapusta mi odpowiada, bo to już jest drugi czy trzeci kebab dzisiaj z czerwoną kapustą i jakoś mam znowu wątpliwości. Jest lekko ostry, lekko słony. Ogólnie bym powiedział, że to jest spoko kebab. No bez większej historii. Jest dobry. Wiesz co, ta kapusta chyba jest lekko kwaśna. To mi tak chyba zaburza smak w tym kebabie. Lubisz, jak kebab jest kwaśny? Bo ja tak średnio.
Ja lubię ostry.
Może ta, o, w occie jest jakoś ta kapusta czy coś.
Mmm. Z tym ostrym sosem to mięsko jest fajne. Obiecujący kebab, no. Będąc tutaj w okolicy, to najchętniej bym wrócił albo tu, albo do bazara. Nie wiem, w bazarze taki fajny klimacik, żeby usiąść. Tam dużo miejsca, dużo przestrzeni. Tutaj mały lokal. Tutaj bym chyba tak na szybko wieczorem. A jakbym chciał tak na spokojniej, to na bazarka. <laughs> Na bazarka. Niezły.
Dobra, nie ma co przedłużać. Jadę z tematem. Faktycznie, kebab z mielonym.
Ale ostrość czuję do teraz.
Jak trochę poleżał, to trochę taki suchy jest, nie? Nie wiem, czy też miałeś. Ta pita taka średnia, nie podoba mi się. Czuję się, jakbym taką paćkę jadł. Bo nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale dużo y, lokali wykorzystuje bardzo podobny jeden gatunek ostrego sosu. Jest taki maziasty lekko, trochę wygląda jak takie sweet chili, ale bardziej gęstszy. Taki jak na przykład Sapko. Oni tam mają taki podobny gatunek. To jest dobry, ostry sos, a niektórzy robią swoje. I tutaj, nie wiem, jakoś nie czuję tych sosów. To mięso jest faktycznie jakoś tak dziwnie przyprawione. Ej, ale moim zdaniem ten lawasz jest kitowy. Suchy, bez smaku, no strasznie kitowy. Jak tam był taki przeciętny, to tutaj jest taki, bym powiedział, denny. Nie, mi tak nie leży ten kebab za bardzo, wiesz? Nie wróciłbym na tego. Mięso taka mielonka, sosy moim zdaniem tutaj mało wyczuwalne, w tej części, co ja dostałem. Mam nadzieję, że to boho będzie lepsze, bo tak reklamują. Pieniędzy zainwestowali masę, a opinie chyba ma najgorsze z dzisiejszego odcinka w sumie.
Serio?
No średnia ocena ma cztery i trzy chyba i czterysta opinii, a no tutaj nawet mamy y, cztery i pół, więc gorzej. Ale ten ciężko, nawet nie, nawet nie mam ochoty go dojadać, wiesz? Taka lipa. Czuję się, jakbym jadł takiego kebaba bez smaku, który miałbym mnie tylko zapchać. Nie jestem zadowolony z tego. Chodź do tego boho, bo, bo liczę, że na tym skończymy przynajmniej miło ten odcinek, bo ten najmniej mi smakował z dzisiejszego dnia. Jak tobie smakował drugi, chyba byś mu dał ocenę, to mi...
No jeden, dwa.
Mi, mi najmniej, mi najmniej. Jesteśmy pod gwiazdą dzisiejszego dnia, mianowicie Boho Kebab. Ciekawe, czy są dziewczyny w środku, tak jak reklamowali na TikTokach. Jak przyjechaliśmy, to jestem w szoku. Jestem w szoku, bo wygląda to jak wygląda, a na zdjęciach wygląda, jakby to była jakaś, wiesz, restauracja typu Effendi w Sun Parku, które się teraz otworzyło, fancy.
To wygląda jak kontener z Chin, który przyjechał z AliExpress przed chwilą i zaparkował.
No bo zwykły kontener gastronomiczny. No cóż, wygląda jak wygląda. Jedliśmy w gorszych lokalach, a smakowało lepiej niż wyglądało. Tutaj przekonamy się, jak będzie smakowało, bo jednak to smak jest najważniejszy. Tyle hajsu zainwestowali w tych ludzi, od pit, od lawaszów, od sosów, od marketingu, że teraz, żeby tylko dowiozło i żeby było smaczne. Trochę się tu ludzi kręci. Akurat pustka w lokalu, ale tak widzę, że parę osób wyszło, weszło, wyszło, weszło, bejra, bejra. Dobra, jest to też miejsce takie, nie powiedziałbym, że nazbyt popularne, w jeżeli chodzi o okolice, bo jesteśmy za stacją paliw w ogóle, Circle K, w Nowej Woli i dokładny adres jest Postępu dwanaście.
Czy to już jest trzecie miasto w dzisiejszym odcinku?
Tak, no miejscowość na pewno trzecia. I słuchaj, no mamy tutaj opinię w sumie cztery i trzy i dwieście sześćdziesiąt opinii. Nie, nie jest to rewelacja. Jest dobrze, poprawnie, ale jak na to, jaki poziom tutaj prezentują w swoich nagraniach, myślę, że powinien być wyższy. Ciekawy, to, to smak musi najwidoczniej nie być taki dobry, jak mówią, ale może będzie najlepszy z tych wszystkich, co jedliśmy. Chyba póki co faworytem jest ten bazar. Najchętniej bym tam wrócił z tych, co jedliśmy dzisiaj. To co, dasz się zaprosić?
Zaproszę się.
Coś długo się ładuje.
Mortal Kombat?
O, zobacz, elegancja Francja. Mówiłem, że mają hajsu tutaj w tym kebabie, mają.
Co jest?
Dlatego się nie spodziewałem.
No zobacz, jak mi dobrze idzie.
Paweł na kebabie.
Zajebiście jest jednak, żartowałem. Mamy numer zamówienia zero zero siedem, standardowo w naszym przypadku. Zamówiliśmy lawasz L, sto pięćdziesiąt gramów mięsa z, podzielone na pół, z sosem mieszanym. Standardowo cena w tym przypadku to dwadzieścia pięć złotych, czyli kosztuje tyle samo co Grand Bazar w sumie, co?
Nie, tam dwadzieścia dwa.
Tam dwadzieścia dwa? A to przepraszam, e, chciałem powiedzieć, że <laughs> żartowałem. E, kebab i nie tylko tyle samo kosztowało. Tam kosztowało dwadzieścia pięć taki lawasz. Tam było sto osiemdziesiąt gramów mięsa, tu mamy sto pięćdziesiąt. Trochę mniej, ale może smak będzie lepszy za to.
A gdzie są te, te dziewczyny z miniaturki? <laughs>
A zaraz <laughs> chyba przyjdą, nie wiem.
Weź zadzwoń. No stary, wynik numer dwa.
pięćset dziesięć. Największy był kebab i nie tylko, bo tam było sześćset. czterysta dwadzieścia był ten poprzedni, czyli ten Gomez. I numer jeden był też jakiś mały, czterysta tam coś dobijało, co?
Cztery stówy były.
czterysta były w bazarze. No to jest różnica w wadze. sto gramów więcej. No to okej, dobra, zakładamy, że tutaj jest podana, że większa porcja mięsa niż tam. Czyli bym powiedział, że cenowo i wielkościowo identyczne.
No tak.
Tak bym powiedział. Mega jestem ciekaw tej pasty czosnkowej, bo widzisz, tutaj znowu jesteśmy maźnięte. Widać jednak, że południe, okolice południowe od Warszawy charakteryzują się pastą czosnkową. Ładnie wygląda to mięso. Mięso krawcina, wołowina jest w stu procentach. Kurczaczek. Ten lawasz jest ciekawy, co? On jest taki, wydaje się taki naturalny, bo tam były takie, takie sklepowe, nie? Idealnie wycięte kółko, a tutaj jest taki, tu jakiś tam troszeczkę spieczony bardziej, trochę mniej. To z jednej strony fajne.
Czemu nie ugryzłeś z tą pastą? <laughs> Zostało ci.
Na drugiego gryza.
A mówiłeś, że to jest mistrz Polski, który robi te sosy?
Podobno jest.
No.
Mistrz. Nie, to jest nie, może nie mistrz Polski, tylko kapitan reprezentacji polskich kucharzy. Chyba tak się to nazywa.
What? <laughs> Co to jest?
Cześć, jestem Jess.
A ja Bartek i jestem kapitanem Narodowej Reprezentacji Polski Kucharzy. Zapraszam Was już w tą sobotę do Boho Kebab Postępu dwanaście Nowa Wola koło Piaseczna.
Ten lawasz mi się dosyć podoba. Jest bardzo cienki i przez to tak lekko zawija to całe mięso i ten cały towar, który tutaj jest, a nie przeszkadza ci, bo tam w tym poprzednim szczególnie mi zapadł w pamięć, że był taki kiczowaty. A tutaj jest taki fajny, że ma taki papirus bardziej niż grube ciasto.
Czyli w stronę Grillo.
W stronę grillo, w stronę grillo, w dobrą stronę. Mięso przyjemnie, nie jest jakoś mega mocno zasolone, zapieprzone, nie jest bardzo mocno przyprawione, ale jest fajny tego posmak tego mięsa. Mamy tu też taki, jakiś mam wrażenie, że lekko może miętowy nawet sos czosnkowy. Są świeże warzywa, więc nie ma kapuchy w końcu, bo dzisiaj dużo było kapuchy, co?
Dużo.
Dużo kapuchy, tutaj tego nie ma, więc mam wrażenie, że ten kebab będzie lżejszy. No, powiedziałbym, że konkurent dla bazara, bo reszta tam trochę została w tyle. Mam minus, mięso, to wołowe, żuje się trochę. Trochę się żuje. I to jest ten minus. Brałbym chyba jednak z samym kurczakiem następnym razem. To taki zauważalny. No i mieliśmy sos mieszany, w ogóle nie jest ostry. W ogóle. No są dobry, są poprawne. Tylko minus z tym mięsem. Odjąłbym mu trochę tych punktów przez to mięso, że jest takie ciągnące się, żujące się. Może taka jego specyfika, ale mi do końca to nie siedzi. Kurczak uważam, że lepszy niż to wołowe. Dużo ogórka w środku zamiast surówki. Cebula, nie ma za bardzo pomidora, przynajmniej na razie. Najwięcej tego ogórka, dużo plastrów ogórka. Powiedziałbym, No, zastanawiałbym się, nie? To jest takie, masz ochotę na Grand Bazara, masz ochotę na, na Boho. Taki to jest ten rodzaj konkurencji. Czy nazwałbym go najlepszym, tak jak oni się nazwali? Nie, ale, ale jest on dobry, jest on dobry i ten lawasz mi się podoba. Jest całkiem fajny.
Zawiodłem się, bo miały być te dziewczyny, co reklamowały tego kebaba. Obiecywałeś, mówiłeś, że będą. Michnik był, mówił, że zawijają w te sreberka.
A fucking Friday. Get the fuck up. We're going to high. Let's go.
Zrobię dzisiaj wam kebaba. Cześć, jestem Julia. Cześć, jestem Josie.
A ja Bartek i jestem kapitanem.
Chodź zobaczyć nasze domowe bułki, zrobione z Włocha.
A to ty przyszedłeś z tematem, a nie ja. To czemu mówisz, że ja?
No to ja. No bo ja dostałem cynk, ja dostałem cynk, potem zobaczyliśmy, co tu się dzieje i okazało się, no to Josie i Julki nie było. Wiemy, że tylko są zwyciężczyniami Love Island, coś takiego? O co tam chodzi? Tam się, nie wiem, yy, chyba są pary i się zakochują i wygrywają pieniądze? No nieważne. W każdym razie nie było ich, więc one są tutaj tylko reklamowo, ale pani tak coś tak między słowami nam chyba dała do zrozumienia, że mają chyba też jakiś swój udział w tym biznesie. Ale jaki, nie do końca wiemy, jeśli wiecie, a może jeśli Jessie, Jessie? Josie? Julia oglądacie, możecie dać nam znać, a jak wam się w ogóle nie podoba to, że użyliśmy waszych twarzy na miniaturkę, to też dajcie nam znać, to je wywalimy. <laughs>
Przepraszamy.
Nie, to to chyba trzeba wywalić, co?
No nie wiem.
<laughs> Nie no, ale w sumie taka prawda. <laughs> Dobra, zobaczmy, jak ten koszykarz, nie koszykarz, reprezentant kraju <laughs> zrobił ten sos.
Koszykarz. Skąd ty wziąłeś tego koszykarza?
Nie wiem, jakoś miałem, bo nie wiem, jakoś...
Przebłysk geniuszu znowu.
<laughs> Nie każdy przebłysk to przebłysk geniuszu, tak? <laughs> To już ustaliliśmy dzisiaj. Dobra, słuchaj, spróbuję, bo się gadam, gadam, a chyba bażant tu cały czas mi tutaj pieje. O kurde, ale mocny ten sos. W sensie nie, że mocny, intensywny, ale było go dużo. Wypełnił mi całe, wiesz, całe usta. Mmm, fajny ten kebab. Lawasz najlepszy. Rozpływa się, on się klei. I to wszystko powoduje to, że bierzesz tego dziaba i on ci się rozpływa w ustach, więc to jest mega spoko. Bardzo dużo kurczaka, mało tej wołowiny czuję i ten sos jest, mam wrażenie, że takie dużo majonezu tam jest, takiego rozcieńczonego z jogurtem. Powiem ci, że czuję się trochę, jakbym jadł sałatkę gyros bardziej niż kebaba, natomiast lawasz, rewelacja, szczerze. Ja bym chciał zawsze jeść kebaby w lawaszu tego typu. Czy to jest rewelacja? No nie jest. Szczerze, ja tej wołowiny w ogóle nie czuję. Mam wrażenie, że zamówiliśmy kebaba z samym kurczakiem i łagodnym sosem, a nasze zamówienie brzmiało mieszane, mieszane. Coś mi tu nie gra i szczerze, jest to trochę rozczarowanie, bo ani nie było Julii, ani nie było... Kurde, zapomniałem znowu, jak się nazywa.
Josie.
Josie. <laughs> Sorry Josie, ale <laughs> zapominam. A niby takie charakterystyczne imię. No ani nie było za bardzo wołowiny. No sosik miał być tego koszykarza mistrza świata.
Koszykarz. Ty, Marcin Gortat robił kurde ten sos?
I... Kurde. I też bym powiedział, że ten sos <clears throat> fajny, ale było go mało, a teraz czuję taki majonez z jogurtem. W sensie, kurde, to nie wiem, czy to jest, trzeba być mistrzem świata, żeby zrobić taki sos? W porządku, ale bez szału. No, no może walczyć z bazarem, w zależności od humoru. Czasem to, czasem bazar. Pozostałe dwa raczej do, do zapomnięcia, zapomnienia. Dobra, nieważne, jebać to. Wytnijmy tą końcówkę.